Witam was ponownie na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jakie płyty kupiłem w MediaMarkcie, Empiku i w OLX-ie. I przed końcem video będzie bonus, czyli nie mogę się doczekać, co mam dla was dzisiaj przygotowanego. No to lecimy. Tutaj mam pierwszą płytę, Tomek i Przyjaciele, Bohater Torów, nowa animacja. Bo zobacz Tomka i przyjaciół w tym nowym, pełnym akcji filmie. Poznaj nowych przyjaciół Tomka. Hirek, Kamil i Wiktor. Na płycie animowany nowy wybór scen. Czas trwania 61 minut. Stop jest dobry. Co jest ta? Proszę. Co ja mamy? Tomek i przyjaciele. Dzień Diesli. Lokomotywy parowe i nowe ponownie zmierzą się w tym pełnym akcji filmie. No i przyjaciele. Felek, Bella, Trach i Ciach. Na płycie animowany nowy wybór scen. Czas trwania 70 minut. Tu jest płyta. Tu ja mamy Tomek i przyjaciele. Tajemnica zaginionej korony. Film pełnometrażowy. To królewskie wydarzenie roku. Poznaj nowych przyjaciół. Sławek, Miłka, Kasper i Kinga. Na płycie animowanym nowy wybór scen. Czas trwania 70 minut również. Stop jest dobry. Tutaj jest płyta. Tu ja mamy Tomek i przyjaciele. Seanse korki Tomka. Tomek dostarcza przesyłkę pełną zabawy. To zawiera seanse korki Tomka, nie przesyłka. Tomek dowozi szalony dzień Tomka i Figle i Migle. Odcinek bonusowy to Skrzypiący Karolek. Czas trwania 70 minut również. Stąd to jest dobry. Tutaj jest płyta.
Tutaj mamy Tomek i Przyjaciele. Opowieść o odwadze. Film pełnometrażowy. Prawdziwa odwaga, prawdziwa przyjaźń. Poznaj nowych przyjaciół Tomka. Dodatki specjalne karaoke z Tomkiem. Dwie fantastyczne nowe piosenki. Animowane menu i wybór scen. Czas trwania 70 minut również. Tutaj znajdowała się też ulotka. Od strefabajk.pl. Ulubione miejsce twojego dziecka. Jeden kod, podwójna radość. Wpisując poniższy kod na portalu Strefa Bajk otrzymujesz aż 100 punktów w prezencie na wszystkie bajki. Używając go w serwisie Przygody Misia Bu otrzymujesz 20-dniowy dostęp do wszystkich gier na stronie. Miłej zabawy. Oglądaj bajki bezpiecznie, legalnie na wszystkich różnych urządzeniach. Gaga. Magazyn Nowoczesnych Rodziców, czasdzieci.pl, portal informacyjno-rozrywkowy, Egmont Polska, Wypalani.pl, Miastodzieci.pl. Poznaj gry na przygodymisiabu.pl. Wpisz kod i graj za darmo. Wpisz kod promocyjny z drugiej strony ulotki w zakładce rejestracja na przygodymisiabu.pl. Miłej zabawy. Zapraszamy również na stronę z darmowymi grami dla dzieci buliba.pl. Jest płyta w dobrym stanie. Tutaj mamy Tomek i Przyjaciele. Dinozaury odkrycia. Odkryj ten świat. Odcinki to Marian, Kraj Dinozaury, Milia i Wulkan, Tymek i Tęczowy Wagon, Sos do usług, Tymek i Świat i Samson zbiera złom. Pociąg do przygody. Czas nagrania około 75 minut. Tutaj jest uta. Tutaj mamy Tomek i Przyjaciele. Wesołych świąt, Tomku. Niezwykła zimowa podróż. Płyta zawiera Niech pada śnieg, Niespodzianka Szyka Basia, Piotr Śniegu i Kłopoty z choinką. Czas trwania 60 minut.
Tu jest płyta. Jest w dobrym stanie. Tutaj mamy Tomek i przyjaciele, hen, hen daleko. Dajcie się ponieść przygodom. Kolorowe balonowe przygody z Tomkiem. To zawiera Emilka i Prast, no i przyjaciel Piotrusia, balonowa przygoda, Kamil Parowóz i zepsuty gwizdek. Czas trwania 60 minut również. Tu jest płyta. Jest w dobrym stanie. Tutaj mamy Tomek i przyjaciele, Centrum Ratunkowe. Para w tłoki. Szybcy, silni i zwinni bohaterowie. Płyta zawiera Edek Bohater, Kuba na ratunek, Węgiel dla Hania, zatrzymać autobus i ognisty Felek. Czas trwania 60 minut, 60 minut również. Stop, to jest dobry. Tutaj jest płyta. Tutaj mamy Tomek i przyjaciele, wyprawa poza wyspę Sodor. Nowy film pełnometrażowy. Prawdziwa przyjaźń lekiem na wszystko. Czas trwania 73 minut. Tutaj jest płyta. Jest w dobrym stanie. I ostatnia z nich to Magiczne Drzewo. Scenariusz i reżyseria Andrzej Maleszka. To zawiera Drewniany pies, Kostka, Kredka, Berło, Bracia, Para i Połykacze książek. Czas trwania 190 minut. Tu jest płyta. Jest w dobrym stanie. I teraz jest na bonus, czyli jedną płytę CD, czyli diamentowa kolekcja Disco Polo Akcent. Zawiera hity Siostry Zielone. Jest to reedycja.
Z Magic Records, Green Star Music i World Media. Zawiera utwory Tabu Tibu, Chłopak z gitarą, Życie to są wspomnienie, to właśnie ja. Suka Maja, czemu jesteś taka dziewczyną, mała figlarka, Nocy pragnienie miłości, Gwiazda, Stary Cygan, Żegnaj, mała siły snów, Peron West, Dziewczyna z klubu Disco, Psotny Wiatr, Sercu mi graj, So Excited i Monster Sesjone. Tutaj jest płyta na CD. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.